Dobra, to jedź tam, Zak. Gdzie wy jesteście?
Jesteś w tym stroju, debilu.
My jesteśmy, wyobraź sobie,
Aha, nie, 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 nie.
O kurwa. Wysiądź, Zak.
Pierdol.
za urzędniczą.
Ała, ale boli.
Ała, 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 ała,
Oj, nie mamy opony. Ała.
Czekaj, bo ich masakruję, wiesz?
ała, ała, ała.
Ała.
Kurwo. Nic nie umiesz, nic nie umiesz, kurwa.
Ta?
No przejedź mnie, kurwa, jeszcze. No. Kurwa, oczywiście.
Suspect down, suspect down.
Poddaj się, policjant, poddaj się, poddaj się, poddaj się.